Witam was, drodzy widzowie, w drugim odcinku Zagotowanych, w którym gotować dla nas wszystkich będzie Julia.
Tada!
Zasady znasz, musisz przygotować przystawkę, danie główne oraz deser. A oprócz tego atrakcję wieczoru. Tak jak ostatnio, na sam koniec będziemy oceniać przygotowany wieczór. A na koniec całej serii, dla osoby, która zdobędzie najwięcej punktów i okaże się najlepszym gospodarzem, zrobimy cały dzień na tak. To, co ugotujesz, to będziemy musieli zjeść.
Easy.
Chociaż ostatnio okazało się, że wcale nie było tak dobre po Justku, jak się wydawało, ale o tym opowiemy wam później.
Były rewolucje.
Zdychałem przez dwa dni! Miałem wodospad z dupy! Jula, powodzenia.
Tak, dzięki. Lecimy, Robert. Zaczniemy sobie od napoju. To będzie taka orężatka, przez to, że to jest włoskie.
To jest w ogóle flaga Włoch? To jest jakiś Meksyk po prostu i tam na środku brakuje czegoś.
Najbardziej mi zależy, żeby to był taki ala aperolek. Ej, bo tu są takie ala aperolki.
Prestiżowo to wygląda.
No, bierzemy takie trzy.
Proszę Państwa, menu by btwjuliett, by the way Juliet.
Przystaweczka, moi drodzy. Grzanka z buratą. Jest włosko, jest włosko. Szukamy tak, buraty.
Julka jest taką osobą, która raczej preferuje zdrowe jedzenie.
Okazało się, że nie ma buraty. Weźmiemy mozzarelki mini.
Ty masz jakąś listę, coś tego, żeby sobie odhaczać?
W głowie mam.
Aha.
Chłopie, to są moje popisowe dania. Oprócz deseru. Deseru nigdy nie robiłam.
Taka ciekawostka, nigdy nie jadłam chyba nic, co Julka ugotowała, więc jestem troszeczkę przerażona, co ona dzisiaj wykombinuje.
Kochani, bazylia. Pesto z czym ma być? Z bazylią. Ja robię swoje pesto.
Sama?
Sama, no.
Ja nie mogę.
No, sama robię pesto.
Szacun.
Ej, to chyba bym na takie postawiła. Nie wiem szczerze, ile mam tego wziąć. Nie przewiduję dokładek. Nie ma co marnować jedzenia. Kto wie, jak ostatnio nas Justek załatwił, ten wie. Tutaj dokładek nie ma.
Po kolacji Krzyśka chyba nie może być gorzej, nie?
O kurde, musimy wrócić na sery.
Ty masz jakąś listę, coś tego, żeby sobie odhaczać?
W głowie mam. Goat, patrzcie. Ale goat! Ja jestem troszeczkę odklejona. Ej, chociaż taki pistacjowy jakby dodać. Ej, dobra, spróbujemy z pistacjowym.
Wskazówki bliżej mi nieznane, ale mam nadzieję, że będzie smakowało.
Nie, ale tak szczerze, to chyba jedna wystarczy, bez przesady. To jest przystawka. W restauracji dosta się, dostaje się jedną taką. Ich atrakcją jestem ja. Teraz potrzebujemy do creme brulee. Brulee. Brulee.
Ty wiesz w ogóle, co ty robisz?
Pani nazywa to deser lepszy niż seks. I potrzebujemy cukier puder, cukier puder. I duży.
To się nie zepsuje.
No tak, czajnik płaci.
Nie mam żadnego pojęcia, co to będzie. Ciekawe, co wymyśliła.
Padniesz teraz, co wymyśliłam, nie? Biorę gniazda bezowe i w tym. Spróbujemy. Myślę, że to może być git.
A few moments later.
Generalnie bierzemy to tylko w razie W, jeżeli bezy nie wytrzymają takiego zbyt tego ciasta. Jeszcze weźmiemy oliwę i będzie naprawdę git. A może weźmiemy taką małą, po co taką dużą?
Oliwa się nie zepsuje, ale weź jakąś taką dobrą, serio taką... Mm.
A ja nie wiem, jaka to jest dobra.
Weź jakąś czosnkową czy coś.
Jesteś mega mądry.
Julka przygotuje też jako atrakcję wieczoru, bo tego nie wiem.
Najbardziej się nie mogę doczekać atrakcji. Malowanie kieliszków. Szósteczkę sobie będziemy siedzieć, sobie będziemy malować. Mam nadzieję, że nie zbiją.
Głową, głową.
Julka. Jajka!
Ale by było.
Jajka.
Mówiłem lista? Mówiłem?
Dwa jaja na dwie porcje. To sześć. I co pani od matematyki z liceum? Git, chyba wszystko. Idziemy do kasy. Słuchajcie widzowie, właśnie z operatorami robiliśmy Włochy.
Mamma mia!
Italiano. Normalnie Robert tutaj przyklejał. To będzie bardzo ładnie wyglądało jak taka włoska restauracja. Oby tylko dania jeszcze wyszły.
Deser, idealne do spania. To jest dzień dla Ostrego w takim układzie. On zje, pójdzie do spania.
No to co, jak idealne do spania, to pewnie lewy prosty.
Dobra, słuchajcie, według mnie udało się. Brakuje tylko niecałe sto osób, więc możemy wchodzić do Ostrego.
Nie. Ja nie chcę tam iść.
Klikajcie, klikajcie obserwacje na koncie Ostrego.
Klikajcie, bo już, już tylko brakuje sto osób, więc my już wchodzimy. Ostry, możesz się pytać, jak to wygląda tak naprawdę. Idź się spytaj pani, idź się spytaj pani, a wy obserwujcie Ostrego na Instagramie.
Deser idealny do spania, czyli coś bardzo kalorycznego prawdopodobnie.
Na pewno nie będzie to deser kawowy, no bo jest do spania.
Deser idealny do spania. Bomba jakaś kaloryczna na pewno.
Nie mam żadnego pojęcia, co to może być.
Jakieś bezy może? Coś, co ma dużo słodkiego, żeby chciało się pójść spać. Może lody? Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
A może to miało być idealne do srania i wtedy Będzie taki przepis jak u, no nie wiem, no nie wiem.
Co?
Zobaczymy.
Zaczniemy od deseru, bo połamała się bagietka. Ale luz, luz, ponieważ pesto to ja umiem, bruschetty też nie da się zepsuć, ale deser już można. Zobaczmy najpierw te gniazda bezowe. To mnie na przykład interesuje, czy to fajnie by wyglądało. No fajnie to wygląda. Muszę najpierw to przemyć. Tego się szczerze najbardziej boję, właśnie tego deseru. I żałuję, że jestem pierwsza z dziewczyn. Mogę być bardzo surowo oceniana, bo już tak naprawdę fajny poziom pokazał, ale to pamięta, ten pamięta jak skończy, nie? Boję się tego deseru, wiesz?
Jak go robisz pierwszy raz w życiu, możesz się do tego nie przyznawaj. Jak będziesz to serwowała, to musisz, wiesz, powiedzieć, że robiłaś to już dziesiątki razy w życiu i wszyscy twoi znajomi, cześć, cześć.
Mhm. Ale to są wszyscy moi znajomi. Teraz tak, pół gorącej czekolady i pół... E, co? Pół mlecznej czekolady i pół gorzkiej czekolady.
Widać, że wiesz co robisz.
To jest próbne jak coś. Próbny deser. Spróbujemy. Nie robimy od razu całości. W razie co trzeba będzie coś ratować. Ja nie jestem najlepszym kucharzem, ale jestem wifey material. Umiem gotować coś tam. Na razie się nie przejmujemy bałaganem, rzucamy to tu. Ej, coś się tu robi. Coś się tu robi.
Teraz to będziesz patrzyła, aż się roztopi czekolada.
A few moments later.
Jak to wyjdzie zajebiste? Proszę o pierścionek zaręczynowy, nie?
To robi...
Jak to wyjdzie dobrze, Robert. To naprawdę deser nas może uratować i pesto, i burrata. I będę miała czterdzieści na pięćdziesiąt.
A nie masz burraty.
No tak. Robert! Ale za***e.
Konsystencja. Nikt tak nie potrafi roztopić czekolady jak ty.
I know. Dwa jaja.
Nie stresuj się tak.
A co widać po mnie?
Tak oddychasz.
Bo ja chcę, żeby to wyszło super. Mamy to. Idealnie piekarnik się zaczął robić. To jest tylko jajko i czekolada. Trzy łyżki mąki. Robert, trzy łyżki mąki.
No, nie zepsuj tego.
I trzy. I mieszamy. Pa, jak to ładnie wygląda, Robert, to nam wychodzi, to nam wychodzi. Nie wiem, czy będzie na tyle dobre jak brownie Justka, ale spróbujemy. Trochę mnie boli, ale jak obiecałam od razu. Pa.
No.
Ej, Robert, naprawdę, my to wygramy. Te bezy to nic z tym nie zrobimy, bo jak ja to wyjmę z tego? Wyjmę z tego? Dam radę wyjąć z tego?
Otóż nie.
Zobaczymy. Rób się. dwanaście minut.
Nie pomyl, żebyś na trzynaście nie ustawiła.
Danie główne, pasta nie do zębów. Jakiś makaron.
Makaron to by było za łatwe, więc obstawiam, że to będzie po prostu może jakaś zupa.
Danie główne, pasta nie do zębów, makaron.
Haha, żarty Julki, nie do zębów, no bo pasty są do zębów, tak? Więc zakładam, że po prostu to będzie jakiś makaron.
Na sto procent, nie wiem jaki, pewnie jakieś suszone pomidorki, coś. Jeszcze w opcji wege pewnie dla Wery.
Klasyczek w wykonaniu Julki, makaronik będzie z pesto.
No nie, no dobra, no to będzie makaron. Pasta, no to wiadomo, że tak jest szmeges. Chociaż do zębów też by się co niektórym tutaj przydała.
Chyba że to jest jakaś podwójna psychologia, że w ogóle coś innego, na przykład wiecie, kurczak, ryż i kreatyna.
Teraz robimy na pesto. Generalnie na mojej osiemnastce, pozdrawiam swoich znajomych, którzy byli u mnie na osiemnastce, zrobiłam trzy wielkie miski pesto i wszystkie poszły. Możecie też widzowie na przykład napisać w D M-ach do czajnika, zapytać się, jak spędził moją osiemnastkę. Dam wam podpowiedź, że jak się już jest zmęczonym, to się już siedzi w jednym miejscu. Ostry na przykład na mojej osiemnastce zawinął się po godzinie, bo miał mecz. Ale prezent przyniósł.
Pokaż. No ciepło będzie dobre.
Eee, dwa czosnki.
Jula, weź sobie jakiś lepszy nóż.
Nie wolno czajnika używać noży. Zabronił. Kurna, beznadziejne jest, biorę. No, to jest nóż.
Aha.
Ej, no coś tam wyrosło, patrz. Eee. Też wzięliśmy ser pesto. Dobra, on jest trochę taki tłusty. Jego też tak pokroję. Aha. Ale zaj... Zobacz, jak to wygląda, Robert. Odsuń się, odsuń się, odsuń się, odsuń się. Co, jakie ładne.
Ale jak jeszcze skwierczy.
Skoro już wiemy, jak to się robi, zostawimy te dwa, skończę pesto i zaczniemy dokończać to. Zatrzemy jeszcze tego serka, ale jestem z nas dumna, Robert. Mam oby ten blender działał. Podaj mi, Roberto, oliwy. Oliwy, tak, tak.
Teraz na to patrzę, jak to z tego ma być sześć porcji. Chyba musisz trochę oszukać.
Będzie git, Robert. Nie dam im takich porcji wielkich. To się, wiesz, dodaj jeszcze wodę z makaronu.
Five minutes later.
A jakie sześć porcji? Pięć.
Ty nie jesz?
Mamy trochę mało tego pesto. Trzeba będzie oszczędzać jak najbardziej się da. Nie, no nie, patrz, zobacz, nie jest tak tego mało. Ogarniemy. W takim razie musimy się zacząć brać za deser.
Myślę, że powinnaś spróbować.
Nie, no jest dobre, ja lubię takie.
Ale wiesz co, jakbyś na przykład jeszcze jakimś kwaśnym smakiem przełamała.
Chodź, Robert, idziemy do czajnika do pokoju. Jest przypał. Czajnik tu jest. Co ty robisz w domu?
Pracuję. Co ty robisz w moim pokoju?
Nie interesuj się.
Ja powinienem mieć jakieś bonusowe punkty za to, że wy sobie jakieś deserki robicie z tego.
Ale jakie deserki?
Jula, ja cię widzę. Jakieś, nie wiem, proszę, proszę pana, dziękuję, proszę pana, pocałuj mnie w dupę, proszę pana.
Czy mogłabym pożyczyć y, lindorki?
Uwzględnię to po prostu w ocenie, proszę bardzo.
Ale Krzysiu wziął od ciebie kinderki i nie uwzględniłeś tego w ocenie.
Nie. Nie mówię, że na minus to uwzględnię, tylko prawdopodobnie może też na plus. No weź, weź sobie i zmykaj stąd.
Dzięki. Ale to rozegraliśmy.
W ogóle się nie kapną.
Gdzie mamy to, Roberto? Normalnie to będzie game changer.
Chrupie i smakuje. Nie mam żadnego pojęcia tak szczerze, co to jest. Takosy to by były jakieś bardziej meksykańskie czy coś takiego.
Chrupie to mi się od razu skojarzyło z jakimiś chipsami.
Chipsy. Nie no, nie wiem, co może chrupać. Wszystko może chrupać. Może chrupać kurczaczek, chipsy.
Chrupkie, chrupko, frytki chrupią, chipsy chrupią.
Co jest chrupkiego we Włoszech?
Ewentualnie może taki chlebek ewentualnie czosnkowy, który chrupie, wiecie, podsmażony taki z jakimś sosikiem.
Wszystko może chrupać i smakować. Chyba że jak zachrupie, a nie będzie smakowało, bo to wtedy mogą być robaki.
Coś słonego, coś może smażonego, coś może takiego... Krążki cebulowe by były z Włoch?
Co chrupie jak Włosi, makaron taki twardy.
O, już wiem, co to może być. To może być bruschetta.
Teraz robimy przystaweczkę. Polewamy. Pomidorki będą do mozzarelli. I spróbujmy tego. To pójdzie do piekarnika, na to nakładamy mozzarelki i na to nakładamy pomidorki. I solimy.
Prostota najsmaczniejsza, co?
Kroję ostatnie rzeczy już. Teraz będzie gotowany makaron i będzie gites. Ale deser już widzieliście, więc dokończę już je sama. Myślę, że będziemy powoli zaczynać ucztę.
Ja się czuję jak na stołówce.
Na stołówce, no.
A to nie jest taki właśnie American vibe trochę?
Ameryka?
Trochę Amerykan, ale ona, ma Wło- ale ona Włochy chciała
Ale to
No.
zrobić, Italiano. A to wygląda właśnie jak e, trochę Amerykan, a trochę właśnie jakby było, to była stołówka w szkole.
Tak.
dwa tysiące dziesięć stołówka szkolna.
Tak. Ale no na stołówce jakie było jedzenie dobre, stary?
Jedzenie było takie, że bałem się, że samo mi wyjdzie stary.
Trzeba było stać
No właśnie, serio, mieliście samą stówkę. Ja miałem mega dobre jedzenie na stołówce. Chodziłem na stołówkę z dziewięć lat, stary.
No ja też chodziłem, no i widzisz, że co z tego wyrosło.
Proszę zamknąć oczy!
Julka, co teraz jest przystawka?
Picie najpierw.
Oho.
Co to jest, Jula? Co to takiego?
To jest wersja bezalkoholowa aperolka. Włosi tak sobie jedzą, popijają.
W sumie faktycznie może tak być, że tak jest takie.
Dobra, próba.
Kurde, ja aperolka właśnie nie lubię.
Bezalkoholowe?
Ja też nie lubię aperolka.
Ty to piłaś?
Tak.
Jak to jest możliwe, że to jest bez alkoholu i takie niedobre?
Właśnie, właśnie gorzkie.
Tak. Bardzo niedobre.
A tak smakuje też alkoholowy?
Jak na to, że bez alkoholu to jest bardzo niedobre.
Ale
Zapach oceniam na średni.
Mi też to oczywiście nie smakuje, to prawda, to jest bardzo niedobre. Mi na przykład Aperol smakował. Cieszę się, że było coś innego niż zwykły napój, coś innego niż tak jak zawsze w standardzie, gdy się daje kole. Tam napój dałbym takie siedem.
Przystaweczką.
A ja mówiłem, że to może być jakieś pieczywko czosnkowe tutaj z jakimiś takimi, tylko szkoda, że dipu nie ma.
Bruschetki, tak?
Tak, bruschetki, ale właśnie generalnie to chciałabym wam podać to z y, szyneczką, ale przez to, że Wercia jest wege.
Ja największa.
Nie mogę zrobić dwóch wersji?
Nie chciałam właśnie robić, żeby po prostu każdy miał to samo.
Bruschetta w porcie, coś tam w kurorcie.
Nie było.
Dobra.
W menu było, że chrupiące, no to jest mega chrupiące.
Mhm.
Sama w sobie była w porządku, ale była trochę sucha.
To niestety przez to, że część osób spóźniła się na kolację Julki, więc dania wystygły i musiały zostać odgrzane.
Uważam te przystawki jako zjadliwe, ale czy powiedziałbym, że są dobre? Średnie.
No.
Serio, bo nie mają smaku.
Taki delikatny smak właśnie pomidorków, tego mhm. serka. Właśnie fajny, jak na przystawkę.
Ja uważam, że tego serka może nie lubię, bo dla mnie on nie ma smaku. Był chrupiący, ale było jedyne co tam było. Ser, który nie miał smaku, pomidorki, które też za bardzo nie miały smaku. To wszystko, wiecie, było też takie, troszeczkę już widać było, że się tam zeschło to wszystko i tak dalej.
I tak sięga po swoje, nie? Jeszcze jedno.
Ja to zjem.
Jest bardzo twardy, ciężko się gryzie. Serio, bolą mnie zęby.
Ja kumam, ale nie Niestety po prostu przez to, że było bardzo duże opóźnienie, to już niestety tak nie?
To tak... W sensie inaczej, Sam serek i pomidorki to jeść mogę na luzie, ale ten chlebek jest serio taki twardy.
Nie martw się, ja zjem chlebek.
Mi siedzi, ja uwielbiam w ogóle bruschetta.
zawsze,
Była troszeczkę sucha, ale i tak smak się wybroni.
Jakby to było ciepłe, to by było dużo lepsze, ale, Ale to, że było opóźnienie z naszej winy.
No to tak, tak.
Nie chciałam tego podgrzewać jeszcze bardziej, bo by było jeszcze bardziej suche i byście mieli ciężko z jedzeniem tego, nie?
tak.
Mhm. Tak. Bardzo sucha, aż bolały mnie zęby. Ja lubię mozzarellę i pomidorka, więc to na plus. Chrupał z zewnątrz, ale w środku też chrupał. A w środku powinien być mięciutki jak chmurka.
Idę już po główny danie.
No, tak, tak, tak.
Wyobraźcie sobie, jak smakowały kurczaczki w porównaniu do tego.
No wiesz, kurczaczki, no to kurczaczki.
No ale jak skończyliśmy potem.
No, no potem to potem.
Widzowie, bo wy ogółem nie wiecie, ja wnoszę sprzeciw.
Tak, ja też zmienić ocenę.
Zmieniam ocenę.
Ocenę.
Zdychałem przez dwa dni, miałem wodospad z dupy przez dwa dni. Nakarmił nas takimi rzeczami, że nie mogłem z kibla zejść. Krzysiu, co ty tam dodałeś?
To prawda, bo ja też jadłem, było dobre, ale już jak kończyłem jeść, to już było niedobre.
Właśnie, ja mówiłem, że mięso w burgerach nie było dobre.
Właśnie coś było nie tak z mięsem, więc ja się bardzo dobrze czułam.
A ja zjadłam mało, więc też się dobrze czułam.
Więc ja moją ocenę obniżam o dwa punkty procentowe.
Tobie też przecież wege zrobiłem.
Ale dopiero jak zjadłem stary dwa inne burgery z mięsem z wszystkich innych.
Po prostu był przypał, no. Coś z tym mięsem było nie tak, bo ja to miałem sranie o czwartej. A już było tak dobrze, no mówisz, tak dobrze było.
Już było dobrze, a już było dobrze.
Straszne to było, Krzysiu, co ty nam.
Ale stand-up fajny.
Sobie też to zrobiłem, bo ja też się zdychałem, nie? Więc, <laughs> więc ja też zmieniam ocenę.
Ten, kto mnie zna, doskonale wie, że robię własne pesto. Nie z żadnego kupnego ani nic takiego, to jest własne.
Fajne, ale troszeczkę suchy.
Suchy, no.
O Jezus, jak Wera tak powiedziała.
Jak Wera tak powiedziała, to znaczy, że jest Sahara w chuj.
No i to, to, to jest dwa na dziesięć, jeden, jeden.
Ja się spodziewałam, że tak będzie, ale po prostu to nie z mojej winy.
Julka sama zrobiła pesto i to trzeba docenić, bo było naprawdę dobre. Makaron był tylko już też trochę suchy, ale to był ta, była też kwestia tego podgrzewania.
To znaczy ja powiem tak.
Z tym pomidorkiem bardzo fajnie.
O właśnie, i chciałem to powiedzieć, że najlepszy na tym talerzu jest pomidor.
Mm-mm.
Te pomidorki były bardzo fajne i to pesto też było czuć. Dużo lepsze niż takie pesto kupne w sklepie. Temu daniu bym dał sześć. Takiego tipa możecie sobie zrobić. Podgrzewacie coś w mikrofali, wlewacie trochę wody na talerz i wtedy to nie jest takie suche.
Ty jesteś chyba geniuszem gotowania.
Przecież ja ci to powiedziałam.
Ja uważam, że jest dobre.
Dziękuję, Daniel.
Niestety nie mogę się jakoś zbytnio pochwalić, dlatego że mi wszystko smakuje.
Ogólnie to pesto bardzo dobre, ale ten makaron mega suchy. No był potencjał na coś dobrego.
No był, był.
Masz coś jeszcze? Dawaj.
Daniel jest sobą.
Daniel jest najlepszym wnuczkiem na świecie.
Ostry zjadł cztery dokładki, więc chyba mu smakowało.
Przy obiedzie już mógłbym dać na przykład taką szósteczkę, dlatego że moim zdaniem osobiście ta pasta była dobra. Wiecie, ja nie mam dużych wymagań. Dla mnie ma być dużo i ma się dać zjeść. Uważam, że jest dobre, aczkolwiek Krzysiu bardzo wysoko podniósł poprzeczkę, że może nasza percepcja jedzenia jest teraz zaburzona i dlatego to nie smakuje tak dobrze. Tak, chcę zmienić ocenę.
Zmieniam ocenę!
Zmieniam ocenę.
To było takie danie, które prędzej wolałbym zjeść drugi raz niż burgery Justka. Dałbym piątkę, bo było takie okej.
Teraz będą po prostu atrakcje i atrakcja jest związana z Włochami, ale jest też związana z tym, że możecie wykazać siebie, ponieważ...
A few moments later.
Dlatego ta cerata jest.
A, malujemy coś?
A.
Że Włosi piją winko, więc będziemy malować swoje własne kieliszki. Nie ma Więcej.
I pić wino.
Nie ma więcej kieliszków?
Więc musisz uważać.
A to są takie jadalne kieliszki, czy nie?
Nie.
Kurna, bez sensu.
Chciałam zrobić taką aktywność, gdzie możecie się wykazać sami, co chcecie. Jak chcesz, to możesz się nawet podpisać.
To widzicie, to ja tą aktywność inaczej zrozumiałem. Ja zrozumiałem, że podczas tej aktywności ktoś ma nas zabawiać. Nie wiecie, jak byli królowie na dworach, gdzie oni siedzieli, jedli.
Rozbaw mnie.
i ty, Dokładnie, rozbaw mnie. To mi się
Źle, że Justek był pierwszy w takim razie, bo to stand-up jeszcze zrobią.
Na początku byłem sceptyczny, ale jak już zaczęliśmy malować, to się bawiłem bardzo fajnie.
Ja już jestem taka skupiona, że ja się nic nie odzywam. To jest w ogóle najlepsza aktywność.
No bo ja nie wiem, jak działają farby, jak działają farby.
Boże.
Ja nigdy nie malowałem.
Gdzie w przedszkolu nie malowałeś nic?
Nie.
No. Na plastykę miałeś w podstawówce?
To co ja mogę narysować?
No co chcesz.
To chodzi o twoją kreatywność.
No dobra, no tak moją kreatywność to skończyłem.
I to też jest jakby w swojej prostocie jakby genialne.
Co? Tak. Geniusz, inteligent. A czekajcie, patrzcie, od wymyśliłem. Oni będą malowali, a ja będę próbował przebić dźwiękiem kieliszek.
Nie rób tak, bo siedzicie tutaj, nie rób.
Nawet ręką nie umiesz
No Jezus Maria.
Kurna, chciałem przejść, żeby tak śmiesznie było, ale nie umiem.
Głową, głową, głową.
Julka, do, dobra kielich
Mocne te kieliszki. Ale kieliszki dobrej jakości. Przetestowałem. To dobra, to ja wam pokażę moją duszę artystyczną.
Boże, ten jeden dzieciak na plastyce, nie? Wy bardzo dobrze wiecie, że ja kocham kreatywność. Ja kocham robić własnoręcznie rzeczy. To moje hobby. I szczerze, nie wiem, czy ktoś zrobi według mnie lepszą aktywność. Wątpię.
Ale koniec końców ostry twoje wygląda bardzo fajnie.
Wiem, teraz wam wytłumaczę, jak będziemy przedstawiać swoje obrazy.
Ale to nie musimy tego przedstawić.
Jak nie musimy? Musimy. Jakby to były jadalne farby, ale byś wygrała, Julka. Że tutaj normalnie można malować i jeszcze sobie grzulnąć.
Wystarczyło namalować na zewnątrz.
Dobra, ja mogę wam zaprezentować kieliszek i co chciałem nim zaprezentować. Siła leży w prostocie. Ten kieliszek przedstawia dwie strony świata. Istnieje dobro, ale istnieje też zło. Chcemy przechodzić jak najbardziej na tą stronę niebieską, czyli na stronę dobra, ale czasami, żeby przejść na stronę niebieską, musimy po prostu posiedzieć trochę w czerwieni. Dobrze, to zrobiłem co?
Tak.
Ja zrobiłam po prostu takiego ala dalmatyńczyka, ale zrobiłam trzy dwójeczki, bo mam taki tatuażyk.
A ja sobie zrobiłam I love Simba, bo to mój kot. Zrobiłam drzewo. To jest dla mnie jak rodzina, a są drzewa genealogiczne, dlatego wy jesteście też tutaj.
Pod kotem.
Pod kotem.
Aha, no to nie jest.
Bo to mój syn, a mój syn będzie dla mnie zawsze najważniejszy. I tu są odbite tu paluszki każdego.
To jest pożar w lesie.
Pali się!
A ja mam kwiatki, bo lubię kwiatki.
Mega cute. Widać,
Krzysiu, to jest, to jest wskazówka.
Mam ci dawać więcej do malowania? Nie. Ja mam po prostu piętnaście na piętnaście, nie wiem czemu.
Po prostu tak ci zapadło w pamięć. no.
Tak, mam tutaj serce po prostu, bo, które symbolizuje moją miłość do Wery.
Czy do piętnaście piętnaście?
Nie, do Wery. I tutaj jeszcze jest taki smaczek, że wiecie, że dziewczyna piła, Wera piła i zostawiła szminkę tutaj, patrzcie.
Siła, co tak realnie chciałeś na górze narysować i się rozmyśliłeś?
Nie, usta, to były usta. Dobra, to miał być ptak. Nie, żartuję, to usta.
Kurde, no atrakcja nie dla mnie, dam dwa. Ja nie wiem, jak się maluje i nie malowałem nigdy.
Bawiłem się dobrze, ja lubię takie rzeczy manualne, ja lubię je robić. To bym ocenił też na taką porządną ósemkę.
Mam nadzieję, że wyszło, ja próbowałam jedno.
Oh yeah! Co to jest? Co to jest?
A czemu to jest jedno takie z białym?
Ukradłam mu lindorki z góry.
No jak? No to...
O Jezu, jak to pachnie.
Ostry, poczekaj, no Boże, no.
Co ty tak ten...
Ale
To jest w ogóle deser, który robiłam pierwszy raz i spróbowałam najpierw sama zjeść. Mega mi smakowało. Tak,
Skosztujmy zatem.
Deser był super. Niesamowity. Skłaniam się tu ku dziewiątce, ale boję się, że potem ktoś mnie zaskoczy. Takie osiem łamane na osiem i pół.
Kurde, to to jest strasznie suche.
Co?
Co ty gadasz?
To jest właśnie mokre w środku.
On ma zepsute smakowe.
Nie no, bo Środek jest mokry, brzegi są suche.
a zewnątrz Suche, U mnie na przykład się rozlewa, tak widzisz?
no to ja czuję tylko suche. Aha, to ja tak nie mam, to dajcie mi tak. Kurde, czemu dostaję suche? Czemu oni mają takie mokre? Czemu mi to zrobiłaś?
Ja mam tak pół na pół.
Ja mam pół na pół.
Tak, no to zamieńmy się.
Ja się mogę zamienić, masz.
Tak, ty to masz pewnie jakieś słabe. Pokaż.
Zamienić są, no.
Pokaż.
No zamiana? No co ty zrobiłeś, Deklu, no? Ty umiesz się zachowywać, chłopie?
Hmm, też masz średnio. To ma leżące się.
Tu masz tylko kawałek, masz weź sobie.
Jakbym miał takie jak twoje, to by było zajebiste. Dlaczego mi tak zrobiłaś?
To jest chyba trafi.
Jak to tak może być, że ja dostaję suchy deser?
To ja uważam na odwrót, makaron był dużo gorszy.
No bo ty dostałeś dobry.
Deserek dobry, deserek bardzo słodki, to bym ocenił na taką ósemkę. Lał się delikatnie w środku, nawet u mnie to nie wiem, czy z kolei nie za bardzo.
Przepyszne, uwielbiam słodycze. Było idealnie słodkie. Niby jest napisane idealne do spania, ale nie uśpiło mnie. Pychotka.
Ty masz dobre?
Tak, ale ja najlepszy środek już wyjadłam.
Panie będzie teraz wszystkich próbował.
Czy jadłeś?
No mam tutaj trochę jeszcze.
Deser lepszy był niż przystawka, ale gorszy niż obiad, dlatego dam piąteczkę. Mój deser akurat był bardzo suchy, oni dostali może taki lepszy, ale dla mnie był średni. Mam pytanie, czy można zmienić imię i nazwisko? W Białym domku. W Białym Domku. A gdzie to jest? Czyli ogólnie da radę zmienić imię i nazwisko. A to wszystko widzowie zaraz, już jutro, jak wbijemy sto follow i wbijemy czterysta koła już jutro. Szczerze, wnoszę protest. Jestem najgorsze! Ale... No jak mogłem jedno z pięciu, to też najgorsze! Jaka to była szansa? dwadzieścia procent!
To będzie ciężka sprawa, ponieważ chciałabym dać Julce dziesięć. Jednak muszę oceniać smak.
Muszę jeszcze odjąć za ten aperol bezalkoholowy, bo był bardzo niedobry. W ogóle ten smak, no totalnie nie moje gusta.
Plus na przykład za dekorację, bo dekoracja była właśnie taka fajna, fajny klimacik robiło i w ogóle wszystko tak wiecie.
Biorąc pod uwagę, że Justkowi dałem osiem, ale tam było dużo, dużo smaczniejsze jedzenie. Tutaj tak z dwa poziomy niżej na pewno.
Mocne sześć i pół ode mnie.
Nasza średnia to siedem i pół.
Jula ma taką mocną szóstkę.
siedem punkcików.
cztery przecinek trzy.
A tak prezentuje się punktacja Julki.
Ej, podobają mi się te odcinki. Fajne są.
Mi też, tylko jedzenie moglibyście lepsze robić. I więcej.
No, wnioskuję, żeby ostry był następny.
Nie, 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 najlepsze na końcu.
Dobra, możemy tak zrobić.
Widzimy się z ostrym.
Czekajcie na kolejne odcinki z serii, bo pamiętajcie, że dla wygranej osoby będziemy musieli na wszystko się zgadzać przez cały dzień.